Światło późnego popołudnia delikatnie wpadało przez zasłony, rzucając miękkie cienie na pokój, w którym Wojciech Młynarski spędzał coraz więcej czasu. Był słaby, ale w jego oczach wciąż tliła się ta sama iskra, cicha, czujna, nieustannie obecna. Ta, którą znali wszyscy, którzy kochali jego twórczość. Jednak tego dnia, kilka tygodni przed odejściem, było w nim coś więcej. Coś, co nie dawało mu spokoju. Na stoliku obok łóżka leżał zeszyt, stary, poplamiony, pełen drobnych, pospiesznych notatek. Wiersze, niedokończone frazy, pojedyncze słowa, które przyszły mu do głowy w najmniej spodziewanych momentach. To właśnie do tego zeszytu wracał, jakby wiedział, że musi w nim zapisać coś ostatni raz. Obok siedziała osoba bardzo mu bliska. Ktoś, kto w tych dniach był świadkiem jego słabości, ale także niezwykłej jasności myśli. Młynarski oddychał powoli, jakby ważył każde słowo, zanim je wypowie. Wiesz, zaczął cicho, głosem trochę słabszym niż zwykle, ale wciąż przejrzystym. Całe życie pisałem o innych, o Polsce, o świecie, o ludziach. A teraz, teraz przyszedł czas, żeby napisać coś, czego sam się bałem. Odchrząknął, a jego dłoń zatrzęsła się lekko, gdy sięgnął po zeszyt. To będzie wiadomość ostatnia i mam nadzieję, że ludzie ją zrozumieją. To był moment, w którym narodziła się historia, która później wstrząsnęła całą Polską. Aby zrozumieć dramat, o którym Daniel Olbrychski wspominał drżącym głosem, trzeba cofnąć się o wiele dekad, do czasów, kiedy był nieznanym aktorem, lecz wrażliwym chłopcem, który dopiero uczył się świata. Zanim stał się legendą polskiego kina, był synem domu, w którym emocje często skrywano głęboko pod powierzchnią codzienności. Dorastał w realiach powojennej Polski, w atmosferze niepokoju, wśród ludzi, którzy więcej pamiętali, niż potrafili powiedzieć. Słowa były wtedy luksusem, a milczenie codziennością. Mały Daniel, pełen energii, marzeń i dziecięcej ciekawości, szybko zauważył, że w jego świecie brakuje czegoś, co w innych domach wydawało się naturalne – czułości, bezpieczeństwa, pewności. Był dzieckiem nadzwyczaj wrażliwym. Widział to, czego dorośli nie chcieli pokazać. Słyszał to, o czym inni milczeli zbyt długo. A każde napięcie, każdy niewypowiedziany lęk, każdy gest pełen zawahania osiadał w nim jak kurz, który z czasem staje się warstwą nie do usunięcia. W młodym wieku doświadczył też pierwszej straty, tej, która nadchodzi nagle i zbyt wcześnie, pozostawiając w sercu ślad, którego nie da się zagoić.
To właśnie wtedy po raz pierwszy poczuł, że świat potrafi być bezlitosny, a ludzie, nawet ci najbliżsi, mogą odejść, zanim zdąży się ich naprawdę zrozumieć. Ucieczką stał się dla niego teatr. Świat, w którym można było być kimkolwiek i jednocześnie zapomnieć na chwilę o tym, kim się jest naprawdę. Na scenie znalazł wolność, swobodę, przestrzeń, która pozwalała mu oddychać pełniej. Ale od początku niósł ze sobą ciężar, którego nie potrafił nazwać. Ten ciężar, niewidoczny, lecz palący, rósł razem z nim. Pojawiał się w spojrzeniach, w snach, w nagłych napadach niepokoju. I choć lata mijały, a jego nazwisko zaczynało znaczyć coraz więcej, to jedno uczucie pozostało niezmienne. Poczucie, że coś z przeszłości wciąż trzyma go za rękę. To właśnie tam, w dzieciństwie pełnym niedopowiedzianych emocji, narodził się dramat, który przez całe życie próbował ukryć. Kiedy Daniel Olbrychski wkroczył w dorosłość, świat zaczął zmieniać barwy. Z niepewnego chłopca wyrósł młody mężczyzna o spojrzeniu, które przyciągało ludzi. Intensywnym, pełnym emocji, czasem nawet zbyt trudnych, by je nazwać. Scena, która była początkowo ucieczką, powoli stawała się miejscem, gdzie czuł się bardziej sobą niż w prawdziwym życiu. Jego pierwsze role nie były spektakularne, ale miały w sobie coś, czego nie dało się nauczyć. Prawdę. Wajda dostrzegł w nim to, czego inni jeszcze nie potrafili zobaczyć. Wewnętrzny ogień, który sprawiał, że kamera kochała każdy jego gest. A kiedy w końcu wcielił się w Kmicica, cała Polska zobaczyła nie tylko aktora, zobaczyła zjawisko. Sukces przyszedł szybko i gwałtownie. Festiwale, nagrody, wywiady, tłumy fanów, kobiety, światła reflektorów. Wszystko to mogło oszołomić, ale Olbrychski wydawał się urodzony do wielkości. Jednak za kulisami, po zdjęciu kostiumów i makijażu, istniała inna prawda, ta, która nie mieściła się w żadnym scenariuszu. Im wyżej wchodził, tym bardziej czuł stare napięcie wracające niczym echo. Gdzieś głęboko w nim wciąż żył ten chłopiec, który bał się, że zostanie opuszczony, że nie jest dość dobry, że wszystko, co buduje, może zniknąć w jednej chwili, tak jak ludzie, których stracił dawniej. Znajomi wspominali, że czasem nawet podczas wielkich premier potrafił nagle zamilknąć i patrzeć w jeden punkt, jakby widział tylko sobie znany cień. Inni zauważyli, że radość bywała u niego gwałtowna, intensywna, ale krucha, jakby próbowała przykryć coś, czego nikt nie miał odkryć. Kiedy mówił o swoich rolach, brzmiało to tak, jakby opowiadał o własnym życiu, o walce, o utracie, o potrzebie miłości większej niż ktokolwiek potrafił mu dać.
Na ekranie wydawał się niepokonany. W życiu prywatnym bywał rozchwiany, szukający, zagubiony. Sława nie uleczyła ran. Pieniądze ich nie zakryły. A każde kolejne osiągnięcie pogłębiało jedynie rozdźwięk między tym, kim był naprawdę, a tym, kogo widzieli w nim inni. Właśnie w tym rozdźwięku rodził się dramat, o którym przez dekady milczał i który dopiero po latach miał odważyć się nazwać. Z biegiem lat Daniel Olbrychski zaczął zauważać zmianę, której wcześniej nie dopuszczał do świadomości. Nie była to zmiana nagła ani dramatyczna, raczej stopniowa, delikatna, ukryta w drobnych gestach i chwilach milczenia. Plan filmowy, który kiedyś był jego naturalnym żywiołem, stał się miejscem, gdzie czuł się coraz bardziej zmęczony. Nie chodziło o brak talentu czy pasji. Te pozostały żywe, nienaruszone. Chodziło o wewnętrzny ciężar, który latami narastał, aż w końcu zaczął się przebijać na powierzchnię. Osoby z jego otoczenia opowiadały, że Daniel częściej niż kiedyś zamyślał się bez powodu. Przerywał rozmowy w pół zdania, jakby nagle uświadamiał sobie coś, czego nie potrafił wypowiedzieć. Patrzył w jeden punkt, trzymając w dłoniach szklankę herbaty, jakby zawieszony między przeszłością a czymś, czego wciąż się bał. Bywały dni, kiedy czuł, że udaje samego siebie. Człowieka silnego, zdystansowanego, pewnego. Ale maska, którą nosił od dzieciństwa, zaczynała pękać. W samotności, tej prawdziwej, nie tej pozornej, odczuwał, że czas zaczyna go doganiać, że rany, których nigdy nie opatrzył, domagają się wreszcie swojej przestrzeni. Że lęki, które tak długo spychał w cień, wracają silniejsze i bardziej natarczywe. Starzało się ciało, starzała się twarz, ale najbardziej starzało się milczenie. Ciężkie, skamieniałe, noszone przez dziesięciolecia. Wieczorami, gdy świat za oknem stawał się cichy i powolny, Daniel siadał w fotelu przy oknie. Obserwował przechodniów, światła ulic, drzewa poruszane wiatrem. I po raz pierwszy od dawna miał wrażenie, że rzeczy, których całe życie unikał, zaczynają go dosięgać. Coś w nim szeptało. Nie możesz już uciekać. Nie przed sobą, nie przed przeszłością, nie przed tym, co niewypowiedziane. I właśnie wtedy, w tej kruchości, narodziła się potrzeba. Potrzeba wypowiedzenia prawdy, którą ukrywał przez całe życie. Nadszedł wieczór inny niż wszystkie. W domu panowała cisza tak gęsta, że można było niemal usłyszeć własne myśli. Daniel Olbrychski siedział w swoim ulubionym fotelu, z rękami splecionymi jak człowiek, który przez lata próbował utrzymać coś w środku. Coś, co nie dawało mu spokoju ani na chwilę. Naprzeciw niego siedziała bliska mu osoba, jedyna, której obecność nie krępowała go nigdy. Długo milczeli. Wreszcie Daniel uniósł wzrok i choć oczy miał zmęczone, było w nich coś jeszcze. Gotowość. Wiesz, Zaczął cicho, niemal szeptem. Całe życie próbowałem być kimś, kogo oczekiwano, silnym, odpornym, zawsze gotowym. Zawiesił głos, jakby coś zatrzymało go w pół zdania. Ale prawda jest taka. Wziął głęboki, drżący oddech. Że nigdy nie byłem tak silny, jak wszyscy myśleli. W pomieszczeniu zrobiło się jeszcze ciszej. Tak cicho, jakby świat zatrzymał się, by usłyszeć każde jego słowo. Wiesz, czego najbardziej się bałem? Zapytał po chwili. Że jeśli ludzie zobaczą, jaki jestem naprawdę, to odejdą. Zacisnął dłonie. To wyznanie brzmiało jak ciężar zbyt długo niesiony. W moim życiu było wiele sukcesów, powiedział, patrząc na swoje zdjęcia z planów filmowych. Ale za każdym z nich kryła się myśl, że nie jestem wystarczający, że nie zasługuję, że wszystko może się zawalić. Uśmiechnął się gorzko. Byłem dobrym aktorem. Może dlatego, że grałem także w życiu. Bliska osoba pochyliła się delikatnie, ale nie przerwała mu. Mój dramat. Słowa wypływały wolno, ostrożnie, jakby każde z nich było od dawna zamknięte za grubą, niewidzialną szybą. Polegał na tym, że nigdy nie czułem się kochany w pełni. Nigdy nie wierzyłem, że ktoś może chcieć mnie. Mnie, a nie bohatera z ekranu. Spojrzał przed siebie, jakby widział tam samego siebie sprzed lat. Uciekałem w role, w emocje, które nie były moje, bo w prawdziwych emocjach byłem zagubiony. Zawsze bałem się odrzucenia i wiesz co? Przymknął oczy. Czasem sam odrzucałem ludzi, zanim zdążyli mnie zranić. W jego głosie nie było patosu. Była szczerość, krucha jak szkło, ale piękna. To jest mój dramat, wyszeptał. Nie zdrada, nie skandal, tylko ten cichy lęk, że nie jestem wart miłości, którą dawali mi inni. Kiedy wypowiedział te słowa, wyglądał tak, jakby zrzucił z ramion ciężar, który nosił przez całe życie. Po tamtym wieczorze w Danielu Olbrychskim zaszła zmiana. Nie taka, którą można byłoby dostrzec na pierwszy rzut oka. Nie w sposobie chodzenia, nie w głosie, nie w zachowaniu. Zmiana była cichsza, subtelniejsza, ale prawdziwa. Jakby wraz z wyznaniem, które trzymał w sobie przez dekady, spadł z niego ciężar, którego nie potrafił unieść jako młody mężczyzna, ani jako wielka gwiazda, ani jako dojrzały artysta. Z jego spojrzenia zniknęło napięcie, a w jego oddechu pojawiła się lekkość, której nie pamiętał od lat. Świat będzie pamiętał Daniela Olbrychskiego jako jednego z najwybitniejszych aktorów polskiego kina. Człowieka obdarzonego niezwykłą charyzmą, intensywnością i talentem.
Ale ci, którzy usłyszeli jego ostatnią prawdę, wiedzieli coś więcej, że za legendą stał człowiek przez całe życie pragnący jednego – być widzianym naprawdę. Bo sława nie jest tarczą, ani uznanie, ani zaszczyty. Nawet tysiące ról nie są w stanie uleczyć rany, która powstała w milczeniu. W swojej ostatniej szczerości Daniel pokazał nam lekcję, którą niewielu ma odwagę wypowiedzieć, że największe dramaty nie zawsze rozgrywają się na scenie czy w świetle kamer. Często dzieją się w ciszy serca, tam gdzie nikt nie patrzy. Jego historia zostawia nas z pytaniami, które prędzej czy później dotyczą każdego z nas. Ile lat swojego życia tracimy, próbując być kimś, kogo chcą inni, zamiast kimś, kim jesteśmy naprawdę? I czy potrafimy przyjąć miłość, jeśli w głębi duszy nie wierzymy, że na nią zasługujemy? Dziękuję, że wysłuchałeś jego opowieści do końca. Jeśli chcesz, mogę przygotować opis filmu, hasztagi, słowa kluczowe, krótkie tytuły lub tekst na miniaturkę do tego tematu.